W tym roku Dzień Otwarty Uniwersytetu Pedagogicznego odbywa się piętnastego marca. Teraz zobaczymy, co uczelnia przygotowała dla przyszłych studentów.
E, witamy. Czy może chcielibyście wziąć w naszym fantastycznym konkursie udział? Dziecko nie. Jest jakiś sztywny.
Ile można mieć egzaminów jednego dnia w sesji? Dużo. <laughs>
A ile sprawdzianów można mieć w ciągu dnia?
E, nie mam pojęcia. Dla egzaminów w ciągu dnia. Hmm. Naprawdę nie wiem. <laughs> No nie wiem, to może jeden. <laughs>
Kiedy, o Boże, kiedy odbywa się sesja poprawkowa dla studentów w semestrze letnim?
Pamiętajcie, że studenci też mają wakacje. Sesja jest wtedy yy, normalna, a poprawkowa po wakacjach, czyli
Sierp. We wrześniu.
We wrześniu.
Co oznacza tytuł Jego Magnificencja? Niech pomyślę, pomyślę, pomyślę. Tytuł Jego Magnificencja odnosi się do rektora. Jest to tytuł kurtuazyjny, grzecznościowy, który jest kierowany tylko i wyłącznie do rektora, czyli najważniejszej osoby w, na uniwersytecie. W naszym uniwersytecie jest to pan, Jego Magnificencja profesor Śliwa, Michał Śliwa.
Czy osoba z tytułem magistra może wykładać na uczelni? Czy osoba z tytułem może? <laughs>
Ile minut może spóźnić się student na zajęcia? piętnaście?
Co to jest koło naukowe? Jest to grupa osób, która działa na rzecz uczelni, która się spotyka i która się angażuje, żeby tak jakby nowe osoby z, zachęcić do naszej uczelni, żeby coś wynieść z tego, prócz y, egzaminów i nauki do egzaminów, to jest po prostu taka atrakcja też dla studentów.
Gdzie można posłuchać Radia Spektrum? Klikacie sobie e, jakąś przeglądarkę internetową, wchodzicie myszką, idziecie do góry, jest taki długi prostokąt i tam się wpisuje radiospektrum kropka krakow kropka u p kropka p l i później się wjeżdżacie na taki trójkącik w bok, klikacie go, no i słuchacie mnie, jej, jej i tego gościa za kamerą nie słuchacie, bo ten gościu za kamerą robi to, żeby nas było słychać. I się bawicie razem z nami, a audycje są na moje oko przedniej jakości.